Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa, po ostatnim w końcu udanym odcinku z bitwami. Dzisiaj przechodzimy do kolejnej serii, mam nadzieję, samych wygranych bitew. Balans mamy już naprawdę bardzo spory, bardzo spory. I lecimy dalej. Podbijamy tutaj, może dziś jakaś A W P Dragon Lore będzie tu wskazana. Mam nadzieję, że będzie cały czas się tutaj dobra passa utrzymywać, ale zanim to, pamiętajcie, że na tym koncie cały czas również macie do zgarnięcia dziesięć skinków, w tym dziewięć koseczek i jedną parę rękawiczek za wpłatę z kodem adiksoon przez jedno. No i dodatkowo, jak co każdy odcinek na tym kanale, macie do zgarnięcia skina za pięćdziesiąt złotych, z którego teraz... Wow! Ej, dobra, weźmiemy takiego famasika. Żeby go zgarnąć, należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek. No a jeśli mi lubicie, chcecie wesprzeć, to pamiętajcie, kod adiksoon przez jedno, dostajecie dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich i może wiązać się z utratą waszych skinów. Dobra, skinek od razu tutaj doszedł, bierzemy naklejki, bez naklejeczek, dobra. Famasik, Industries, odebrany. Mamy tu rękawiczki, które mieliśmy też wam dodać, jakby zszedł z jakiś skinek dla wpłacających z moim kodzikiem, no ale skinka niestety żadnego tam nie widziałem, żeby szedł, więc no jeszcze niech tam te rękawiczki poleżą, chyba że dzisiaj będą nam potrzebne w odcinku, ale miejmy nadzieję, że nie będą potrzebne. Miejmy nadzieję, że dzisiaj sobie damy radę bez tych rękawiczek i taka pierwsza bitwa za połowę naszego balansu niech zostanie zmontowana bez underdoga, a to jak wygramy, to wtedy wlecimy w ewentualnego underdoga i... I taki jest plan. I taki właśnie jest plan. Ułożony już od razu w głowie. Dobra, dodajmy sobie bocika. Niech będzie. Tu nawet, nawet ten Alex nie ma żadnego problemu, bo dzisiaj naprawdę czuję dominację. Wczoraj czułem, dzisiaj czułem. Może w końcu wróci dobra pasa, jeśli chodzi o bitwy, bo naprawdę ta zła się tyle utrzymywała, że chciałbym teraz naprawdę przez ostatni mie- kolejny miesiąc dobrą pasę, nie? Czy będzie to realne? No jak na razie prowadzenie jest, ale teraz trafił złoty strzał M cztery za siedemset pięćdziesiąt siedem złotych, która nam no życie komplikuje i to bardzo. I to niestety bardzo. A zaczyna się nowa skrzynia. A kaczyk w dobrym stanie widzę. tysiąc złotych! Ale nie komplikuje do takiego stopnia, żeby jeszcze nie powiedzieć ostatniego słowa. I jeszcze Galil, co jest? trzysta trzydzieści sześć złotych skrzynia. I kolejne trzy stówy. Dobra, ta skrzynia to jest event, no, zdecydowanie nasza. Ewenement. I ostatnia.
No i teraz Luxury, chociaż z tą Luxury to ona na buście aż takich dobrych skinów nie sypie, nie? Chociaż potrafi czasami, no potrafi, potrafi. Jest tu dorzucona do puli jako podbijacz. I jak na razie dobrze jest. Dobrze jest, to myślę, że jest tu już taka suma przewagi, że raczej powinniśmy być bezpieczni i tą bitwę już raczej poprowadzić do końca. O ile nie trafię jakiejś kosy magicznej, ale ładnie. I ostatnia. Nie, no Luxury tu zdecydowanie... O, teraz ostatniego skina jakiegoś dała, ale jest bitwa wygrana. Nie jakiś mega ogromny profit, ale bitwa wygrana. I teraz tak, ta skrzynia dała totalnie dupy. Luxury zdecydowanie usuwamy. Tą dopełniamy, bo zrobiła zdecydowanie mega gigantyczną robotę. No i tutaj, jeśli chodzi o robotę, to też Radiaton zdecydowanie robi. To jest jedna z najlepszych moim zdaniem skrzyneczek. No i dwie mocarne skrzynki teraz wjeżdżają, no i miał być under, underdog i ten underdog tutaj będzie. To jest bardzo ważna bitwa. Jeśli chcemy się przybliżyć do A W P Dragon Lore, to zdecydowanie tutaj tą bitwę wypadałoby wygrać. Jest digielek pierwszy dla Isamu, dobra. Też dobry przeciwnik został tutaj trafiony do underdoga. Isamu lubi sobie dobrym skinem trafić, zarzucić na ruszt, więc idealnie się tutaj składa. Prowadzenie na razie ma, ale nie ma tutaj takich magicznych skinów jak w tamtej bitwie, które leciały dla mnie. I potrzebujemy tutaj takich magicznych skinów, ale nie dla mnie, nie dla mnie, dlaczego mi? Emeczka za tysiąc złotych, tysiąc czterysta, kurde, ale ta skrzynia trzysta złotych kosztuje, ale naprawdę tymi skinami droższymi potrafi nieźle sypnąć. I znowu za tysiąc prawie złotych. Już mi się ten underdog nie podoba. Ja pierdzielę, schamuj, hamuj gadkę piętą, wariacie. Dobra, jest. Coś lepszego dostał. Szansa jeszcze jest. Jest tutaj Toxic, który potrafi naprawdę mocnymi skinami zarzucić. I czekamy na tego Toxika naprawdę na uratowanie. Bo tutaj jest co ratować. Ale kurczę, no dawaj coś dla niego, jakieś kosy, coś, cokolwiek, jakiś ten deagle. I niestety underdog. Underdog nie underdoguje. I ostatnia skrzynia. Ja pierdzielę, no. Kiedy daję underdoga, to muszę zdominować totalnie, nie? Dobra, te rękawiczki sprzedaję. Sprzedaję, żeby teraz stało się to, co się miało stać w tamtej bitwie.
Dobra. Styka nas na tyle. O, jeszcze budzik mi dzwoni. Ja pierdzielę, czternasta trzydzieści budzik mi dzwoni. Klasyczek. Dobra, let's go. I znowu ten Isamu. Kurwa, przynajmniej teraz się popisz, gościu. No, przynajmniej teraz się popisz. Zaczyna się chyba tak jak wcześniej, z tego co pamiętam. Tego Digla chyba też dostał. O! O! I takie dropy lubimy. Takie dropy lubimy. Ładnie, jak na razie każdy skin droższy. Ale to nie są jeszcze takie właśnie mocne, a za tysiąc złotych jak nam o takie skiny muszą lecieć. Za tysiąc złotych takie skiny robią przewagę. I takie skiny pierdzielą bitwę. I oby tutaj dla niego wyleciało coś takiego i spierdzieliło mu totalnie już bitwę do końca. Coś tu widzę, no skiny górnolotne lecą. Teraz górnolotne całkowicie. Ta skrzynia już się chyba dzisiaj wypaliła, nie? Jak nie mi, to naszym oponentom nie daje. Dobra, Digielek i M K. Digielek droższy, całe szczęście. dwa jeden jeden pięć! Let's go! Dawaj Digla za siedemset złotych. Dobra, Toxic, Toxic, to... Toxic dzisiaj nic nie pokazał. Nie no, ja mam dość, bo dałem tego underdoga, nie dałem tego underdoga z nadzieją, że faktycznie... I ten underdog nas wykończył. Underdog nas wykończył. Underdog nas wykończył. Wszystkie byśmy bez underdoga wygrali. Już nawet się pultam. Ja pierdzielę. No to mamy. A W P Dragon Lore. <laughs> Mamy zrobioną, że tak powiem. Ej, nie ma procentówek? Ty czemu oni tutaj... Naprawdę bardzo długo procentówek tutaj nie ma. No nic. Otwórzmy sobie, mamy dwieście osiemdziesiąt ziko. Jedną taką skrzynię na koniec. O, jest profit chyba. Ile? trzysta czterdzieści dziewięć, dobra, Toxic. Na sam koniec. Teczek w dobrym stanie? Nie, przeleci na ten gorszy stan. dwieście pięćdziesiąt, ale jeszcze jednego tworzymy. A nie, jednak nie. Dobra, to jeszcze w takim razie łupniemy na zbustowanym. Ile ta A W P? sto trzydzieści, dobra. Na dzisiaj, widzowie, to tyle, niestety, nie, underdog nas wykończył. Chciałem tego underdoga dzisiaj troszeczkę poużywać i jak zacząłem go używać, to nagle zaczęliśmy trafić magiczne skiny. Dziękuję wam ślicznie, że oglądaliście ten odcinek, widzimy się w kolejnych. Pamiętajcie, zawsze się wygrywa. Nara.